Witam Was serdecznie ponownie na moim kanale, na razie na moim. I w dzisiejszym filmie zrobimy sobie krótki, szybki test najnowszej palety od Affectu oraz Karoliny Matraszek. A dlatego dzisiaj zajmiemy się tylko jednym produktem, ponieważ sądzę, że to słychać i widać. Coś mnie bierze i zaraz mnie zaciągnie do łóżka i nie dość, że dalej boli mnie ta szczęka, tak bardzo delikatnie to określając, to jeszcze boli mnie głowa, czuję, że mi się coś zbiera w zatokach, boli mnie <laughs> ucho, czyli jesień weszła u mnie pełną parą i chcę się zająć tematem, który nie będzie ani długi do nagrania, ani długi do montażu, aby mogła jak najwięcej czasu spędzić w łóżku. I teraz już przechodząc do palety, mamy najnowszą paletę od Affectu oraz Karoliny Matraszek, Lunar Spell, Poczuj magię. I poczuj magię 12 odcieni inspirowanych blaskiem księżyca. 7 matowych, chłodnych cieni zestawionych z 5 kosmicznymi, migoczącymi barwami srebra, błyszczącego różu, księżycowego pyłu i ametystu. Łącząc je dowolnie możemy stworzyć marzycielskie, pełne klasy makijaże z nutką tajemnicy, nów efektów i pełnia kobiecości w jednym. I w ten oto sposób prezentuje się paleta z bliska. Pod wieczkiem oczywiście mamy duże lusterko. I teraz na samym początku filmu, zanim zacznę z nią pracować, bo może później to wyjdzie w praniu, ale moim zdaniem to nie jest raczej chłodna paleta, bo mamy tutaj 7 matowych, chłodnych cieni. I jak patrzę na maty, dobra, ten jest chłodny, ten w kamerze trochę wydaje się być chłodny, przynajmniej na podglądzie na monitorze, bo z bliska, na żywo to on jest taki ciepło-kasztanowy, więc zobaczymy, czy dzisiaj Katarzynie wyjdzie chłodny makijaż oczu z tych matów. I za pamięć, jak nagrywam ten film, pamiętam, że wczoraj albo przedwczoraj, o, zrobiłam screena ze stories właśnie Karoliny Matraszek, ja Wam to tutaj wrzucę za chwilę, że z hasłem Karolina macie 30% zniżki na paletę oraz cały asortyment na oficjalnej stronie Affectu, ale piękna. I już wejdziemy sobie, ile ta paleta kosztuje. Paleta kosztuje 149 zł i zobaczmy, czy kodzik działa. Kod rabatowy działa i wtedy z dostawą paleta kosztuje niecałe 115 zł, więc to by było tyle tytułem wstępu. Przechodzimy do przybliżenia i sprawdzamy, jak się będzie z tym pracować. I w razie czego to, co mam dzisiaj na twarzy, bo jak widać jestem dosyć porządnie rozświetlona, to przede wszystkim to jest zasługa tych dwóch gagatków i oni są przypudrowani pudrem Varieté. Dobra, zabezpieczyłam sobie przestrzeń pod okiem i zacznę od tej nebuli, czyli takiego chłodnego, lekko fioletowego, nawet przygaszonego różu.
A i jak to zwykle ma miejsce, bo chora jestem, mózg mi dzisiaj nie pracuje. Jak zwykle na powiekach ruchomych <laughs> nie mam nic, co by mogło w jakikolwiek sposób pomóc tym cieniom, czyli testuję tą paletę tak samo jak każdą inną na moim kanale. I w razie czego jeszcze uprzedzę, od 2 dni i tak samo w ostatnim filmie Wam mówiłam, walczę z tym, że przesusza mi się okolica wokół oczu, a tak naprawdę tutaj kąciki, więc ja mam w tej chwili też pod korektorem nałożony bardzo tłusty krem pod oczy i mam nadzieję, że nie powinno się tutaj nic złego dziać. No i na razie tym cieniem pracuje się spoko, bardzo fajnie. Biorę najchłodniejszy cień z tej palety. <laughs> Się śmieję. Imbrium. Ja po prostu będę się czepiać trochę. Po prostu do określenia, że ta paleta jest chłodna, bo moim zdaniem ona nie jest chłodna. Ale najważniejsze jest to, jak się będzie nią pracować i czy wszystko tu się ładnie połączy. I to oko zrobimy właśnie w tych takich burgundach, fioletach, a drugie zrobimy w brązach. Na chwilę obecną, jeżeli miałabym określić tą paletę, to ja bym po prostu nazwała, że to jest paleta jesienna, bo ona ma właśnie taki jesienny vibe. Dobra, na razie wszystko fajnie. Ten sam cień na dolną powiekę. Jest delikatna osypka, ale nie ma tragedii. Teraz nakładam cień Nadir. To jest taki różowawy, taka brzoskwinka trochę. Jak mnie oglądacie, to doskonale wiecie, jak dla mnie wyglądają chłodne cienie. Więc z tego miejsca proszę Karolinę o zrobienie zimnej palety. Zimnej, lodowatej. Dobra, i chciałabym nałożyć ten Spektral.
O, ładny. To jest fiolet ze złotą drobiną. No i to jest taka folia. Oczywiście nakładam paluchem na sucho i mam już przygotowany suchy, włochaty pędzel. No, ładny. Na sucho też nie ma problemu, aby go nałożyć. Dobra, i drugą stroną tego samego pędzla Lunar Spell. Na sucho oczywiście. O, wow! To połączenie jest zarąbiste. Ale te cienie do siebie pasują. Ta sama drobina, w sensie koloru. No i formuła też ta sama, tak. Wow, wow. To połączenie jest kozak. Trochę wezmę tego najciemniejszego brązu i zmieszam go o tutaj z tym, no jak dla mnie burgundem. I przyciemnię sobie trochę tutaj ten dół. O. I jeszcze tutaj ciut podrasuję. I później na drugim oku sprawdzimy, ale ten brąz jest fajny, jest taki właśnie ciemną, ciemną, bardzo ciemną kawą. Okej. No dobra, to oko jest spoko, robię porządek, przechodzimy do drugiego. Dobra, tutaj zacznę z grubej rury, Eclipse, najciemniejszy cień. I to jest bardzo ładny, chłodny brąz, to tak. On jest na tyle ciemny, że on prawie jest jak czarny. No i jak widać, jeżeli nie otrzepię pędzla, no to to się sypie. Ale jest mega, jest intensywny. Teraz Umbra i będę starała się to rozpracować. Jak wiecie, ja nigdy nie zaczynam od dołu, tylko od góry, od załamania, ale poćwiczmy. I on jest też dosyć ciemny. Ogólnie te cienie są bardzo, bardzo mocno napigmentowane. Wow. I wezmę ten Gravity. No i to już jest cień, idźmy na kompromis, neutralny.
No, pięknie. No jak na razie to się pięknie wszystko ze sobą łączy. No na razie, no to już i tak nic więcej łączyć się nie będzie oprócz błyszczących cieni. No praca jest mega, bardzo przyjemna. Znowu ta umbra. Sztosik. Jeszcze takim trochę bardziej rozciapirzonym pędzlem sobie tutaj wyciągnę do góry. No i nie wiem, czy ten cień Afterglow będzie mi tu pasował, ale próbujmy. Ła, ła, ale zobaczcie, jaki on jest piękny. Cudowny. A i proszę Państwa, żeby nie było w razie czego, bo nagrywam sobie, teraz sobie pomyślałam o tym, nagrywam film nie dość, że tylko na temat tej palety, to jeszcze się nią zachwycam, więc żeby nie było, to nie jest film sponsorowany. I teraz cień Moonlight. On jest dosyć chłodny już, ale połączę się z tym różem. Robię porządek, przyklejam sztuczne rzęsy i zaraz do Was wracam. No dobrze, proszę Państwa, tak prezentuje się zakończony makijaż. Na linię wodną nałożyłam brązową kredkę Pupa Milano numer 82 i na ustach oczywiście jest konturówka Pierre René Lipmatic 07. No i ponieważ w dzisiejszym filmie testowałam tylko paletę, no to możemy już przechodzić do jej podsumowania. Ogólnie to, co mogłabym powiedzieć na jej temat, w moim odczuciu jest to idealna paleta jesienna i tak jak mówiłam w trakcie robienia makijażu, ten film nie jest w żaden sposób sponsorowany ani przez Affect, ani przez Karolinę Matraszek. Z tego miejsca chciałabym Karolinę serdecznie pozdrowić i naprawdę szczerze jej pogratulować, bo mam wrażenie, że formuła w tej palecie jest jeszcze lepsza niż w poprzednich paletach afektowych. Więc tutaj widać, że Karolina włożyła naprawdę sporo pracy w tą paletę. No i tak jak Wam pokazywałam na początku, jeżeli podoba Wam się ta paleta i macie ochotę ją złapać, no to polecam ją złapać z kodem rabatowym Karoliny, no bo wtedy tam ponad 4 dychy było do przodu. I wtedy już nawet licząc tą przesyłką 115 zł, Za 12 cieni sądzę, że cena jest naprawdę spoko. Jedyne co, ja po prostu trochę troluję i się śmieję, że ta paleta nazwana jest chłodna. Można powiedzieć, że ona jest najchłodniejsza z palet, które wyszły do tej pory spod rąk Karoliny. To z tym mogę się zgodzić, ale to nie jest paleta chłodna, jest to paleta neutralna i mam nadzieję, że w niedalekiej przyszłości Karolina z Affectem jeszcze pomyślą nad tym, aby stworzyć właśnie typowo chłodną, a nawet zimną paletę z cieniami, ale pomijając już tą delikatną kwestię sporną, że paleta jest chłodna, ciepła bądź neutralna, paleta jest świetna. Jeżeli macie na nią ochotę, to z czystym sumieniem mogę ją polecić. Kwestie na temat opakowania. Paleta płaska, fajna, emocjonalnie stabilny zamek, fajnie się zamyka, raczej nie powinna się otworzyć. Możemy ją wygiąć w 360 stopni, możemy położyć ją na płasko. Na całą długość palety mamy lusterko, które pod naciskiem wygnie się, ale nie zniekształca. Tak naprawdę nie mam do czego się przyczepić, więc jeszcze raz z tego miejsca powtarzam, że to nie jest film sponsorowany, ale jeżeli Affect w przyszłości chciałoby ze mną współpracę, to zapraszam do kontaktu. No i w dzisiejszym filmie to by było na tyle, krótko, ale treściwie. Jeżeli film przypadł Wam do gustu, to proszę o kciuka do góry i jak zwykle czekam na Wasze komentarze. Dajcie mi znać, co uważacie na temat testowanej przeze mnie dzisiaj palety. Czy uważacie, że ta paleta jest chłodna, czy neutralna i czy ogólnie Wam się podoba i czy macie zamiar na nią się skusić. Na sam koniec ogłoszenia parafialne. Jak zwykle przypominam o tym, że warto jest być ze mną na bieżąco na moim Instagramie. No i jeżeli materiał przypadł Wam do gustu i zostawiliście łapkę do góry, to zapraszam jeszcze do subskrybowania kanału, a jeżeli wciśniecie ten piękny czerwony przycisk, to warto jest również wcisnąć dzwoneczek, aby dostawać powiadomienia od YouTube'a, że Kitulcowa wpuściła nowy film na kanał. Dzisiaj to by było na tyle i mam nadzieję, że już niebawem widzimy się w moim kolejnym filmie. Więc do następnego i na razie.
Soon after.
Pożegnałam się i przylaz. Lepiej późno niż wcale. W takim razie jeszcze raz mam nadzieję, że widzimy się już niebawem w naszym kolejnym filmie. Do następnego i na razie.